Cholera, ale dostałem po dupie, ale przynajmniej odzyskałem przesyłki. Tylko za jaką cenę? Zapłaciłem za nie 20 milionów dolarów, kiedy one kosztują około 20 tysięcy. Najchętniej zrobiłbym tej małpie tornado w kiblu, ale żeby to zrobić, potrzebuję silnego sojusznika. Tylko kto może mi pomóc? Mało kto mi został z sojuszników, i w tym żaden silny. Będę musiał się zwrócić po pomoc do mojego starego przyjaciela. Witaj, Rusku.
Witaj, grubasie.
Odezwał się Rusek, który zamiast brzucha ma baniak na wódkę.
Dobra, dobra, zamknij się, a teraz mów, co cię sprowadza.
Kazałeś mi się zamknąć, kretynie, w jaki sposób mam ci to niby powiedzieć, debilu?
Normalnie, grubasie, gadaj, co cię sprowadza.
Przychodzę z propozycją, która będzie korzystna dla obu stron.
W takim razie słucham, jaką masz propozycję?
Na Zadupiu pojawiło się nowe państwo, słyszałeś o nim?
Coś obiło się o moje uszy, ale nie interesuję się tamtymi krajami, zresztą ciężko to w ogóle krajami nazwać.
Zgodzę się z tobą, ciężko to krajami nazwać, bardziej to małpy z terenami, które walczą o banany, ale ten nowy kraj jest inny, w skrócie mówiąc, potrzebuję twojej pomocy w jego pokonaniu i przywróceniu porządku w Afryce.
No dobra, powiedzmy, że się zgodzę, co będę miał w zamian?
W zamian za pomoc dostaniesz moją zgodę na przejęcie Estonii, Łotwy i Litwy. W dodatku dostaniesz połowę Ukrainy i najważniejsze, dwie kraty wódki, tyle ci chyba wystarczy, Rusku.
Dorzuć jeszcze dwie kraty wódki, to się zgodzę.
Dorzucę nawet trzy, w moim kraju i tak piją tylko kole.
No to się dogadaliśmy, ruszajmy do Afryki.
Ale piękny dzień, żeby podbić Europę. Wy chyba się nudzicie w tej Europie.
Zrobił ci ktoś kiedyś tornado w kiblu, małpo?
My tu nie mamy kibla, Rusku, poza tym ty też nie masz.
Masz rację, ale my przynajmniej mamy krzaki w odróżnieniu od was.
Rusek, jak jesteś taki wygadany, to powiedz mi, jak tam dwutygodniowa operacja specjalna, słyszałem, że troszeczkę się przedłużyła.
Skąd ty to wszystko wiesz?
Nie uwierzysz, czytam z kart, mogę się nawet dowiedzieć, co cię czeka.
W takim razie, małpo, co mnie czeka w przyszłości?
Rusku stary, twoja przyszłość jest tak samo krzywa jak twoja morda, na początku wszystko będzie dobrze, podbijesz Ukrainę, Finlandię i Białoruś, ale później przyjdzie małpa i zmieni cię w kratę wódki, i co najgorsze, małpa ta da cię w prezencie swojemu staremu.
Nie słuchaj go, pierdoli głupoty jak wszyscy inni z jego rasy.
Mam nadzieję, że wasz plan nie polegał tylko na przyjściu tu i dostaniu w pierdolu.
Zawsze mam plan awaryjny.
O kurwa.
Jakim cudem ty jeszcze żyjesz?
Nie zadawaj głupich pytań, grubasie. Lepiej stąd spierdalajmy, póki jeszcze możemy.
Jak chcesz, to spierdalaj, tchórzu, ale ja tu zostaję, muszę go pokonać.
W takim razie ja spierdalam, nie zamierzam zdechnąć jak idiota, i na twoim miejscu zrobiłbym to samo.
Tak, tak, spierdalaj, tchórzu.
Z przyjemnością wykonam twój rozkaz.
Spierdala, aż się dymi. Co się kurwa gapisz?
Bo mogę, nie zabronisz mi się gapić.
Jesteś tego pewien?
Jestem pewien.
Swoją drogą fajnego masz sojusznika, na twoim miejscu bym go zabił albo uczynił swoją marionetką.
Mówisz o Rusku, przecież to zwykły pijak, który chodzi od państwa do państwa i prosi o piątaka na wódkę.
Skoro to tylko zwykły pijak, to dlaczego poprosiłeś go o pomoc?
Ty kurwa, dobre pytanie.
I pomyśleć, że miałem z kimś takim przegrać. Na twoim miejscu bym się posłuchał Rosji i spierdalał, gdzie pieprz rośnie.
Zapamiętaj jedno, chłopczyku, Ameryka nigdy nie spierdala.
Wiem, wy nie spierdalacie, wy robicie taktyczny odwrót, hehe. Poza tym, nie chce mi się już z tobą bawić, żegnam. Następnym razem jak tu przyjdzie, pójdę za ciosem i podbiję tą śmieszną Ameryczkę. Witam w odpowiadaniu na pytania. W dzisiejszych odpowiadaniu skupimy się głównie na mojej osobie, ale będzie też jedno pytanie do Aradzia. Jak się nazywasz? Nazywam się Alan. W jakim województwie mieszkasz? W Małopolskim. Bułki czy chleb? Bułki. Jesteś weganinem? Jak nie, to co o nim sądzisz? Nie jestem i nie zamierzam być, osobiście nie mam nic do niego, ale niektórzy jego przedstawiciele mnie wkurzają. Co sądzisz o moim webpingu? Ciężko się do czegoś przyczepić, naprawdę dobry webping. Top 5 webperów? Na piątym miejscu umieszczę Mapping TV, Wyjaśnienia, dlaczego go umieściłem w tym top, udzielę przy odpowiedzi na dziewiąte pytanie. Na czwartym miejscu umieszczę Vexa. Szkoda, że usunął wszystkie swoje filmy. Na trzecim miejscu umieszczę Natibala, prawdziwa legenda, którą naśladuje stary, kiedy idzie po mleko. A teraz wróćmy do świata żywych, na drugim miejscu umieszczę Cybernetic. Piękna opowieść bez happy endu. Na pierwszym miejscu umieszczę Kartenio, tutaj bez zaskoczenia, to raczej było jasne, kto będzie na pierwszym miejscu. Czy Natibal kiedyś wróci do webpingu? Jak kupi mleko, to wróci. Od 0 do 10 mój kanał. Silne 8 na 10. Jak poznałeś webping? Trafiłem na film od Mapping TV. Zaciekawiło mnie to wszystko, i to na tyle, że chciałem tworzyć własne animacje. W poszukiwaniu jakichś poradników znalazłem się na kanale Kartenia, w taki sposób zacząłem tworzyć własne animacje. Więc chyba już rozumiecie, dlaczego umieściłem Mappinga w top 5 webperów. Pozdrowisz? Pozdrawiam. Przejdźmy teraz do pytania, na które odpowie Aradzie.
Witajcie. Pytanie do Aradzia, czy będziesz mieć marionetki jak Hero, czy będziesz mieć sojuszników? Raczej będę miał sojuszników, ale marionetek też nie wykluczam.
To tyle na dzisiaj, dziękuję za oglądanie do końca, żegnajcie.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.